Trasy na Sardynii są przede wszystkim bardzo wąskie. Tak wąskie, że ocieramy się łokciami, kołami o skały, krzewy, drzewa. Czasem trzeba wymyślić przejazd między skałami, wręcz stając przed takim przejazdem albo między drzewami, bo odległości między nimi są wręcz mniejsze niż szerokość kłada i trzeba jakieś wymyślać objazdy. Rajd Sardynii wymaga niezwykłego skupienia w takim bardzo znojnym, trudnym, męczącym odcinku specjalnym, gdzie jesteśmy zlani potem, gdzie pod goglami leje się pot z twarzy, gdzie jest naprawdę bardzo ciężko, ogromny wysiłek fizyczny. Jeszcze na dodatek trzeba niezwykle precyzyjnie i w skupieniu nawigować. Tutaj na końcu rajdu są nawet kwadranse, a nawet i godziny różnicy czasu. One nie wynikają z braku umiejętności. Tu nie dojeżdża bardzo duża część zawodników do mety, a jeśli dojeżdżają, to ze spóźnieniami albo z nieukończonymi odcinkami, czyli z wielogodzinnymi karami. Sardynia to technicznie najtrudniejszy rajd w sezonie. W zasadzie był to bardzo przyjemny prolog, tyle że czysty motocross po bardzo twardym torze. Na takim torze nie ma miejsca na błędy. Każdy błąd to oznacza połamanie się. Dlatego trzeba jechać niezwykle ostrożnie i nie robić żadnych rzeczy, których się nie jest w 100% pewnym. A ponieważ mamy zawieszenia zestrojone do cross country, które nie idealnie działają na motocrossie, trzeba być podwójnie ostrożnym.